Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario.
Kolejna próba krzyżówki X L, X L.
Tak, znowu relaks z krzyżówką X X L.
Oj, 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 ale my się nawalczymy z nią.
Czy ona w końcu da nam coś porządnego?
Na razie widzicie kochani, nic nie ma, żadnych wyrazów ani u Mario, ani u mnie. Bonus to tylko, mam też tylko dwie literki lutnia.
No mi się jedna trafiła.
Także zobaczymy, co z tego będzie.
Ja mam z numerkiem dziewiętnastym.
A ja mam z numerkiem dwadzieścia jeden.
dwadzieścia.
No, ucieszyłam się bardzo, jak pierwsza <laughs> wpadła literka A, ale zobaczcie. Niby A, ale to już zobaczymy, może coś wpadnie, oby.
No dobra.
Chociaż zwrociszy. <laughs> Chcemy.
Co? To co, bierzemy się.
Tak, my bierzemy się za drapanka, a wy, kochani, trzymajcie mocno kciuki.
Dobra, to zabierz tą swoją wtedy.
Ty pierwszy, dobra.
Skoro mam zacząć.
To dziabaj i wygraj.
No dobra, to co? Pierwsza literka. To literka E.
Pierwsza to nie jest.
No tak, ale z tych, co tutaj...
Co zostały, tak.
Tu i szukamy E. Mamy Newa, mamy Ner, serce, perswazja, skrzypek.
A numerek to?
Mówiłem.
A kogo, a kogo to numerek?
Dziewiętnasty. Madzi.
Jakiej Madzi?
Z kanału Alicja z Krainy Zakupów.
No brawo! <laughs> Pozdrawiamy Cię, Madziu. <laughs>
Regaty. Elaborat. Jeremiasz.
I oczywiście zapraszamy na jej kanał.
Dobrze, i w trzeciej mamy cukierek.
Albo psikus.
No psikus to nam może tutaj krzyżówka zrobić.
No właśnie.
Stres.
Tego się boję. O właśnie, ja mam stres.
Pomorze.
<laughs> Stresa mam.
No dobra, na razie tyle. Szukamy kolejną literkę. A będzie to literka O.
O, to fajnie. Nawet masz bonusik.
Aha, czyli idziemy w samogłoski teraz, tak? Dobrze.
To to.
Mamy pole, mamy rok. Nawet jest w bonusie. Dobrze, w pierwszej tam już więcej nie ma.
Mhm.
Szukamy teraz w drugiej. Tu jest tort, skok,
Można podskok możesz.
bagno, Botswana. Dobra. I w ostatniej jest Pomorze, Por, Nowogard, Kos, No, więcej nie widzę. No dobrze. Szukamy kolejnej.
O, masz też A.
Kolejna jest A.
No to może, może.
Zakole.
Może w tej dziewiętnastce będzie coś.
I mamy Jawa, Baoba, Perswazja, Jan, Jar, Warcaby, Armia, Twarz, Liturgia.
I jeszcze.
Jeszcze tu wiedza.
O, brawo.
No dobrze.
No dobrze.
Pierwsze już się chyba A skończyły. Tu mamy regaty, drabina, stal.
<laughs>
Co ci się tam?
Nic, bo to tak.
Botswana, knajpa, elaborat, brat, gaz. O, dobra, jest pierwsze słowo.
Jest, pierwszy.
Szok, normalnie szok.
<laughs> Pierwszy wyraz.
Right, kra.
Mhm.
Dobrze, tu A się skończyły. I teraz tutaj. Rama, Sara, Park, Nowogard, Rydwan, Adam.
Mhm. Pozdrawiamy wszystkich Adaśków.
No dobra, to chyba tyle.
No.
Kolejna literka to literka W.
Bonus. Żebyś miał K i L, bonus by był.
O, mamy Newa
Też pierwsze.
i drugie wiedza.
No to jeszcze jedno i będzie dobrze. Jeszcze jedno.
Tutaj twarz, perswazja
Jawa.
i
Jawa.
Jawa. No dobrze. Tu mamy wydruk, Botswana.
No.
No tyle. A w ostatniej W występuje tak, Nowogard.
Mhm.
No dobra.
Jeszcze co? Jeszcze dwie.
Czas na jeszcze dwie literki.
K, poproszę. Jest. A, myślę, że L.
Na razie mamy U, czyli bonusa już nie będzie.
No nie.
Mamy literkę U, mamy kult, liturgia i coś jeszcze?
Trudno.
Nie widzę.
Nie.
Teraz tutaj, czy U gdzieś coś, gdzieś coś, no jest tutaj, ale słowa na razie nie tworzy.
Mhm.
A w ostatniej Kangur, laur. No nie, nic tu się nie, nie wydarzyło.
Jedna ostatnia. No, ostatnia na linie.
I ostatnia literka to literka K.
Tak. No tak, ponusia, po co teraz?
Tu mamy kult, mamy kajmak, mamy rok, skrzypek.
Hm. Kurczę. Nie ma trzeciego.
No nie, tutaj nie widzę trzeciego słowa.
No nie, też nie.
Dobrze. Znaczy dobrze, niedobrze, ale <laughs> zakole.
<laughs> Dobrze. Tak, dobrze, dobrze.
Rak, tu mamy skok,
No, po dwa widzisz.
czyli drugie słowo. Tu mamy kra. I co? Aha, i jeszcze było.
O, widzisz, przegapiliśmy.
N.
A ja też patrzę.
N chyba też było. Tak.
Nie, nie. <laughs>
Ale L nie było, także słowo się i tak nie utworzyło.
No nie. No nie ma.
M, B, L, M tutaj nie widzę. Dobra. I ostatnie. Tu mamy kos. S było, czyli mamy...
Nie no, S też zgubione było.
Tak, mamy słowo. Kangur. No niestety zabrakło R.
Mhm.
Dyptyk. Mamy.
Tak, no widzisz, po dwa.
Mamy drugie słowo.
No.
Sklep, park.
To tyle.
Tak, M nie było, R nie było. L również nie.
Nie. Szkoda.
Razy dwa.
Mhm.
Czterdziestka.
No.
I co mamy? E.
<laughs> Oj, szkoda, szkoda.
O, pusto.
Ja już myślałam, że będzie coś. No dobrze, to teraz ja, jak już wiecie, numerek dwadzieścia jeden. Dobra, to jedziemy. Patrzymy, czy coś tu będzie, chociaż wątpię, kurczę, normalnie. Mamy literkę D. Literka D. Tu mamy D. Doba, doba, doba. Więcej nie mamy. Teraz tu D. Żadnego wyrazu jeszcze, jak widzicie, kochanie, ja nie mam. Niestety. Tu mamy jeszcze D. I fioletowa. Fioletowa. Tu mamy zdun. Ryc. Rezydent. D. I jeszcze horda.
I to wszystko. Kolejna. To jest co? H. Ojeju. <laughs> Ojeju. Po co to H? W pierwszej nie widzę w ogóle. No nie ma w pierwszej. W drugiej, w drugiej jest hel.
No chociaż do tego się przydało.
<laughs> No, chociaż to jedno, tak? Jeden, jedno, jedno H w brązowej, a, a fioletowa, czy masz gdzieś tu H? Jest horda oczywiście. I to tyle. Kurczę, tutaj się nic nie chce mi ładnie pokazać. Teraz mamy literkę L. No L mamy też w bonusie. Dobra. Żeby ani jednego wyrazu ja nie miała, no to nie jest fajnie.
No na razie nic się nie utworzyło.
<laughs> Bo mi się to nie podoba już. <laughs> Teraz brązowej L, lej, hel. O, jest jeden.
No masz ten lej.
Ojeju. E, jeszcze gdzieś tu widziałam przed chwilą.
Mhm.
E, tu. Tu mamy L i czy, o, jeszcze klon. No to dobrze.
No wygląda, że chyba tyle.
Fioletowa L. Czy tu masz fioletowa L? Ma klej. No. Ona ma klej. Tu mamy jeszcze jedno. I o, fala. Też jeden wyraz. Ojejku. To słabo to widzę, <laughs> żeby coś tu padło. Następne mamy E.
No to bonusu już raczej nie będzie. Znaczy na pewno nie będzie, bo...
No nie, bo mam trzy. No to już tutaj nie.
Mhm. Za mało literek.
Dobra, ja szukam teraz E. Tu mamy remizę. Remiza E. Ale kurczę, mało E w tym niebieskim. Coś tu niefajnie. Tu mamy gorset. A to będziemy mieli znowu Mario przegranych te krzyżowy. Czemu one nas nie kochają? A my je tak kochamy, no nie. <laughs> No nie. Tu jest E, tu jeszcze jest E. Tu mamy E. I jeszcze, czy gdzieś jeszcze mamy E?
No jest, jest.
Jeszcze jest, tu jest, o, hel! Jest drugi wyraz.
No nawet słowo utworzyło.
Oj, oj, no to tylko tyle da, bo ile mogę mieć.
Drugie jest.
Obym się myliła, nie? Teraz fioletowa. Tu mamy E. Emu. No. Klej.
Rezydent. Jedno i drugie. Tu mamy Pegas. O, też dwa. No to widzisz, po dwa. Po dwa to się da. Ale więcej to nie chcę dać. <laughs> Wszystkie E chyba wydrapałam.
Tak.
No i zostały tylko dwie literki. Mamy O. Okolica. Foka.
To jest słowo od razu? Tak.
Tak, to jest słowo, ale tu jest pierwsze, widzisz?
Mhm.
No i to tutaj już wrzos. Oha, no też jest drugie, brawo, wszędzie po dwa. No tu już wiem, czego się mogę spodziewać. <laughs> Tak jak ty. O, o, o. Czy gdzieś, o, o, boa jeszcze. Dobra, chyba wszystkie. Teraz brązowej o. No żeby dało chociaż dyszkę z jednego, chociaż, żeby się otworzył. Gorset. Niebo. Mm, to tyle. I fioletowa. Horda. Horda. Noe. Okej. I ostatnie.
Co oni tu dadzą?
Mamy U, no tutaj już nic nie będzie. To lutnia. No dobra. U, czy tutaj coś będzie z U? Chyba nie. Też czuję już pustaka.
No tu zostały dwa słowa.
Tu nie mamy. Tak, tutaj. Oj, tu mogło być U. No i nic. A w ostatniej, czy coś tu da? U, czy nie da? Zdun, to nie da zdun. Emu też nie da. No też mam pustaka.
No to wygląda.
Chyba więcej nic nie ma. R nie było, N nie było, no. No trudno, kochani, no. Ale tak się nie poddajemy, nie?
No nie.
Jeszcze będziemy walczyć z nią. Do skutku. <laughs> Coś da. To było trzy razy, no oczywiście, nie? No. A w lutnia co by dała? Lutnia by dała trzy dyszki. No fajnie by było. A kontrolne potwierdzają, że to jest pustaczek.
Pokażcie się.
No pewnie gdzieś tam trochę wyżej. Gdzie oni to schowali.
Nie, jakie uparciuchy. O, jest C E, czyli dwie krzyżóweczki, kochani, X X L, pustaki.
Tak, jest C E. No, niestety puste.
No trudno, no, nie zawsze można wygrywać, tylko my za często mamy mało, właśnie mało wygrywamy, a jak wygrywamy, to się tak cieszymy jak małe dzieci. <laughs> No, to krzyżówki oczywiście nie dały dzisiaj kolejny raz, ale będziemy jeszcze do nich wracać oczywiście. Także dziękujemy, że jesteście, kochani, z nami. Za wszystko dziękujemy i za komentarze, za łap-, za łapeczki, za, za, za wszystko. Za to, że jesteście. To jest najważniejsze, że nas oglądacie. Kończymy na dzisiaj. Zapraszamy na odci-, kolejne odcineczki. Pozdrawiamy Was ciepluteńko.
I do zobaczenia wkrótce.
Bądźcie zdrowi. Pa, pa.
Pa!